13 dzielnic Ultimatum to sequel całkiem przyzwoitego filmu Pierre'a Morela. Jako że Morel zrobił Uprowadzoną, która niespodziewanie zarobiła kupę kasy w Stanach, to kolejną trzynastkę kręci już bliżej nieznany Patrick Alessandrin. Sequel oferuje nam mniej więcej to samo co część pierwsza, a więc mordobicie oraz parkour i jeszcze raz parkour. Luc Besson od lat konsekwentnie buduje nad Sekwaną drugi Hollywood, specjalizujący się w kinie akcji. Ultimatum to kolejna cegiełka tej budowli, nie nadzwyczajna, ale i nie najgorsza, na dobrą sprawę dokładnie taka sama jak pozostałe transportery, taksi i inne takie, tylko że tym razem zamiast samochodów jest skakanie po dachach. Doceniając zapał ambitnych Francuzów, my najchętniej jednak skoczylibyśmy na piwo.
5 missiles, un par tour.
Jeśli kochacie foxtrota i cięty dowcip, to powinniście zdecydowanie wybrać się na Wojnę domową. Co prawda film czuć stęchlizną zakurzonego strychu, skąd został wygrzebany tekst źródłowy, sztuka z 1924 roku, ale dzięki cudownie brytyjskiemu Colinowi Firthowi brzmi wciąż rześko i radośnie. Nawet młodsze gwiazdy radzą sobie nieźle, choć naszym zdaniem Jessica Biel lepiej prezentowałaby się na rozkładówce pism dla mężczyzn niż na taśmie filmowej.
She's scandalous.
When does the carnage begin?
Vous ne savez pas à qui vous avez affaire.
Fais attention à toi, là.
Où est Largo?
Largo Wincha kojarzył nas mało kto, ale nad Sekwaną to heros na miarę Jamesa Bonda. Piękny, bogaty i zuchwały, do tego stopnia, że nie oparłaby mu się nawet Grażyna Lubicz z Klanu. Bohater śmiga po świecie odrzutowcami, wyrywa najgorętsze lachony, a w wolnym czasie próbuje ustalić, kto zabił mu ojca. Wygląda co prawda jak zniewieściały laluś, ale może to tylko kamuflaż.
Tu aurais dû écouter ton instinct.
Francuzi zrobili ten film z pompą, by udowodnić Amerykanom, że owszem, oni też potrafią kręcić widowiskowe akcyjniaki.
Tu savais très bien que quelqu'un tirait la ficelle. Comment faire?
Brawa dla nich, ale my i tak wolimy swojskiego redaktora Maja z Życia na gorąco. Też jeździł po świecie, też ścigał przestępców, a w sypialniach zostawiał orła w koronie, a nie ślimaki i ostrygi.
Je ne crois pas à la chance. Je ne crois pas au hasard. Je crois que chaque homme a son destin entre ses mains.
O tym, że Kościół katolicki to mroczna organizacja, wiemy wszyscy. Wystarczy przecież spojrzeć, jak ubierają się księża. Wszędzie tylko czerń. Ale w powszechnej świadomości istnieje również drugi mit, że Kościół to organizacja technologicznie zacofana. Tymczasem twórcy Wezwanych przekonują nas, że jest wręcz odwrotnie. Oto hiszpańscy księża już w latach 30. eksperymentują z kamerami filmowymi w celu udokumentowania istnienia istot astralnych. Jedna z tych starannie ukrywanych taśm stanie się punktem wyjścia opowieści o nawiedzonym domu.
Fabuła znakomicie nadawałaby się na któryś z odcinków z Archiwum X, tylko czy sprawdzi się w kinie? No cóż, przekonajcie się sami.
Listen to the dead.
Mě akorát na té base štve, že jsem tady zavřený, jo.
Rene to wytatuowany więzień jednego z czeskich więzień i koleś, który rozciągnął aksamitną rewolucję na całe swoje życie.
Ten film je tvoje dílo, ne moje.
Tvoje dílo.
Rene to koleś jakoś tam nam swojski, jest bowiem po polsku na nie. Uważa, że świat należy kontestować, opierniczając się całe życie w więzieniu oraz wygłaszając co jakiś czas wiekopomne mądrości w stylu, że Havel to cienias. Polak to doceni, bo w końcu zawsze fajnie się utwierdzić w przekonaniu, że pepiki też mają swoich luzerów, tylko męczy świadomość, że potrafią kręcić o nich tak świetne dokumenty.